Szanowni Państwo, dzień dobry. Witamy serdecznie z tej nietypowej scenerii Miejskiego Centrum Kultury. I z tego tu miejsca chcielibyśmy wszystkich Państwa serdecznie zaprosić. Bierze, bierze, bierze. Serdecznie zaprosić już 29 listopada, czyli dokładnie piątek, dokładnie za tydzień.
Piątek, 19.
Wspaniały wernisaż, nie do zatrzymania. O czym to będzie opowieść?
O życiu, o przygodzie, o fajnych momentach nad wodą, nad królową polskich rzek Wisłą, tylko Wisła. Pokażemy wam, jak spędzić miło czas, jak złowić takiego suma, albo jeszcze większego.
Takiego.
Pokażemy wam, jak przeżyć nad tą Wisłą, żeby nie zostać zeżartym. Może nie przez lwy czy tygrysy, ale przez komary, przez miejscowych też się zdarza.
Ale przez miejscowych bardziej.
Pokażemy wam, jak upichcić coś dobrego, żeby nie paść z głodu, bo no niestety te wiślane wyprawy często trwają dniami, weekendami, tygodniami. Mieszkanie w małym M1 tej wielkości czy w małym namiocie.
Ej, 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 Krzysiek, za dużo, za dużo, wszystko zdradzisz, co będzie.
Przepraszam, reszta ty.
Ty.
To było niereżyserowane. Reszta w piątek o 19. Widzimy się.
Do zobaczenia. Piątek 19, pamiętajcie.